Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Wyobraź sobie Szymona z Cyreny, jako wysokiego, potężnie zbudowanego mężczyznę. Właśnie wracał z pola, a tu nagle zostaje wyciągnięty z tłumu. To żołnierze. Obawiając się, że Jezus nie będzie w stanie dojść na szczyt Kalwarii, zmuszają Szymona do pomocy Panu w niesieniu krzyża. Pomyśl o swoim ojcu. On podobnie jak Szymon wiele razy w twoim życiu usiłował ci pomóc. Kiedy potrzebowałeś wsparcia, ojciec twój był przy tobie. Gdy coś zepsułeś, tata składał to z kawałków, ponieważ potrafił robić rzeczy, które tobie wydawały się niemożliwe. A może było przeciwnie. Nigdy nie było go w pobliżu, gdy go potrzebowałeś, ponieważ był tylko zwykłym, słabym człowiekiem. Zdarzało się, że cię ranił i może nawet upokarzał. Przypomnij sobie te momenty, w których liczyłeś na jego pomoc i aprobatę, a on nie zrezygnował i byłeś zdany na własne siły. Może witałeś go wracającego z pracy i z entuzjazmem chciałeś mu opowiedzieć wszystkie szczegóły jakiegoś ważnego wydarzenia tego dnia, a usłyszałeś tylko, że jest zbyt zmęczony, więc żebyś mu nie zawracał głowy. Pomyśl o tych momentach, kiedy czułeś się odrzucony. Gdy widzisz Jezusa tak bardzo upokarzanego w drodze na Kalwarię, zwróć się z przebaczeniem do swojego ziemskiego Ojca za, trz- za trzy znaczące zranienia, które ci zadał, świadomie lub nieświadomie.
Ociera twarz Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Lecz przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jestem alkoholikiem, mam na imię Zenek. I tu świadczyć tego świadectwo swojego życia, jak przez wiele lat Przez, tak jak Panie Jezu, Ty dźwigałeś krzyż, ja dźwigałem brzemię alkoholu i niosłem ból i cierpienie swojej rodzinie. Dzięki Ci, Panie Jezu, za tą stację, że w mojej rodzinie spotkałem takie Weroniki, które to były moja mama, moja żona, które wycierały łzy z bólu, jaki ja zgotowałem im w domu. Dzisiaj jestem szczęśliwy, że to będą moje jedenaste święta za tydzień, wielkanocne, na których świętach będą łzy, ale to łzy będą szczęścia i radości, że ja jestem teraz innym mężem, normalnym dziadkiem i ojcem dla swoich dzieci. Ja dzisiaj nie muszę pić alkoholu, żeby normalnie żyć. Dzięki takim drogom krzyżowym, dzięki temu, że moje życie się zmieniło. Dziękuję.
Służącemu Jezusowi ciężar krzyża wydaje się coraz większy. Pragnie resztki sił w jego poranionemu ciału. Całkowicie wyczerpany, Jezus upada po raz drugi. Odnawia się ból wszystkich ran. Korona z cierni przecina głęboko skórę głowy, a zaschłe rany po biczowaniu otwierają się na nowo i na nowo. Ile razy ty upadałeś z powodu swojej ludzkiej słabości? Ile razy byłeś upokorzony, szczególnie gdy chwaliłeś się, że tym razem już ci się uda, nie upadniesz. Kiedy Jezus powoli i z bólem podnosi się na nogi, nawet próba takiego ruchu jest dla Niego wielkim wysiłkiem. Ale wstaje, gotów dalej nieść ciężar swojego krzyża. W tym momencie poproś o przebaczenie tych wszystkich sytuacji, w których nie chciałeś się podnieść i pójść za Jezusem po kolejnym upadku. Zazwyczaj dlatego, że twoja duma i miłość właśnie zostały zranione. Podaj Panu Jezusowi swoje słabości i zaufaj Mu, że z każdego upadku wyciągnie cię Jego kochające ramiona.
Zapraszam do Korona. Korona.
Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Wyobraź sobie Jezusa słabego i poranionego, za którym idzie potężna liczba ludzi. Pomiędzy nimi są jerozolimskie niewiasty, płaczą ze współczucia i lamentują na widok Pana. Te święte kobiety z Jeruzalem mogą reprezentować w naszym życiu ludzi związanych z Kościołem. Pomyśl o tych osobach ze swojej wspólnoty parafialnej, które zadały ci w życiu w jakikolwiek sposób ból. Ktokolwiek jest od dłuższego czasu w Kościele, niezależnie od wyznania, został w nim zraniony przez kogoś ze wspólnoty wierzących lub przez księdza, zakonnicę, diakona, zakrystiana, przewodniczącego jakiejś organizacji kościelnej lub gospodynię z plebanii. Dołącz do tej listy także tych członków twojej wspólnoty parafialnej, którzy plotkowali o tobie lub niesłusznie cię oceniali. Przypomnij sobie również ludzi z kręgu twojego kościoła, którzy cię obrazili i odmówili swojej miłości i współczucia. A może był tam ktoś, kogo ty zignorowałeś, obraziłeś i niesłusznie odmówiłeś. Gdy tak przyglądasz się Jezusowi otoczonemu przez kobiety jerozolimskie, zobacz wśród nich trzy osoby z twojego kościoła, które potrzebują twego przebaczenia, oraz trzy osoby, których przebaczenia ty sam potrzebujesz. Gdy patrzysz na Jezusa przyjmującego pocieszenie ze strony płaczących kobiet, przyjmij Jego miłość i przebaczenie, Przebacza, przebaczając także tym, którzy cię zranili.
Stała matka boleśliwa, obok krzyża ledwo żywa. Gdy na krzyżu wisiał syn, gdy na krzyżu wisiał syn, duszę
Kogo? Tamto więc ze względu na żydowski dzień przygotowania złożono Jezusa, bo grób znajdował się w pobliżu. Jeśli jesteś w stanie wejść w takie rozwa- rozważanie, pomyśl teraz o swojej śmierci.